Witam wszystkich w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj w filmie rower Wigry trzy w wersji Tyler, czyli eksportowej do Stanów. Yy, wersji właśnie pod nazwą Tyler, one szły do Stanów. Yy, to jest rower, yy, o którym już był materiał yy, przed jakby jego, jego renowacją. Yy, dam wam, jak nie zapomnę, link w opisie do tego właśnie yy, filmu, w którym przedstawiałem ten rower przed, przed renowacją. Jak on wyglądał. Tutaj Lusia piękna. Tak, Lusia. I właśnie miałem w planach, przez to, że miał chromowany bagażnik, to miałem w planach go po prostu zrobić na tą wersję eksportową. Więc yy, zakupiłem do niego błotniki chromowane. Właśnie to są błotniki chromowane, oryginalnie, fabrycznie chromowane. Yy, Tutaj to miałem akurat tą osłonkę, więc też plus. Zamówiłem oczywiście też naklejeczki Tyler. Tu z przodu nie ma jakby naklejki Tyler, tylko jest Predom Romet. Ale też były często tutaj napisane było Tyler. Parę części też ma zapożyczonych. O, tutaj na przykład widać śrubka niedokręcona jest, bo to po prostu rower, który niedawno zrobiłem. I on był na zlot, głównie właśnie go się śpieszyłem, żeby już go na zlot zrobić. To jest właśnie karta wystawy. Właśnie był w Golubiu. Golub Dobrzyn, trzeciego sierpnia. Romet Wigry trzy Tyler, osiemdziesiąty piąty rok. Raczej się nie pomyliłem chyba. Nie, osiemdziesiąty piąty, więc dobrze. Był oddany do malowania. Yy, pomalował mi go yy, mój kolega, jakby, znaczy no kolega z tatą. Yy, więc bardzo za to dziękuję, bo yy, też zrobili mi to yy, za darmo, więc bardzo dziękuję yy, za to. Yy, bardzo to też obniżyło jakby koszt, jaki przeznaczyłem w ten rower, a w ten rower przeznaczyłem dosyć dużo pieniędzy, gdyż za błotniki chromowane, za rączki w idealnym stanie praktycznie, nic nie, jeszcze mają te jakby oryginalne takie te, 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 takie mają mm, fajne w dotyku, że widać, że w ogóle nie zużyte. I za tą tutaj chromowaną osłonkę, że tak powiem, zapłaciłem sto dziesięć złotych z wysyłką. A i jeszcze naklejki pięćdziesiąt złotych z wysyłką. No więc trochę się na niego wykosztowałem. Tutaj też na szybko kolega mi pożyczył lampkę łezkę.
Yy, no tutaj widać, ona ma parę pęknięć. Yy, kupię na pewno sobie nową łe-, łezkę, jakąś ładną miarę łezkę właśnie, żeby tu była. A nawet takim stanem bym nie pogardził, ale jednak pożyczyłem tylko na czas zlotu. A na razie się pytałem kolegi, czy mu się śpieszy, żeby mu oddać szybko, bo tu jednak trochę roboty przeznaczyłem, żeby to nie obcierało nic i musiałem tutaj się tymi śrubkami pobawić po prostu tutaj w środku, żeby to ładnie, dobrze wyglądało. Mm, więc no od razu jakbym miał nową, to wtedy bym dopiero wymienił ją, y, zamienił z tą i mu oddał. Do niego też już niedługo będzie osłona pistolet. Oddałem ramę, o której będzie w następnym, albo w, była już w poprzednim odcinku mowa, y, do jubilata w wersji Kowalewo. Mm, więc oddałem ją za osłonę pistolet y, od kolegi. Y, I po prostu tutaj myślę, że będzie ładnie wyglądać raczej ta osłona w nim, bo jest cała chromowana, a tutaj jest bagażnik chromowany, błotniki chromowane, ta osłonka chromowana. Tam tata kosi trawę, to tam wiadomo. Yy, tutaj jest odcięte, yy, znaczy nie odcięte, tylko przełożone z tego Wigry mojego ulubionego, że tak powiem, w kolekcji Wigry. Yy, przełożona jest ta lampeczka. Na, też na czas zlotu ją szyb-, szybko przełożyłem, yy, żeby tylko była. No tu wiadomo, jeszcze muszę go wyczyścić, bo na zlocie padało, więc jest trochę taki tam, yy, w, w, tam takim nie, trochę, trochę brudny jest, trochę tam ma parę plam, że tak powiem. O, tutaj widać takie plamy są. To wszystko muszę jeszcze wyczyścić, bo od zlotu go nie ruszałem. Też zapożyczyłem z tamtego Wigry pompeczkę. Yy, też ona jest na chwilę, tylko właśnie jak wrócę z wczasów, yy, teraz właśnie jadę w dniu, w którym nagrywam, yy, to yy, też muszę się zabrać i przełożyć już lampkę i pompkę z powrotem do tamtego modelu Wigry. Właśnie i tutaj jest od zielonego Wigry z osiemdziesiątego czwartego yy, ta opona zapożyczona też. Yy, odblaski przełożyłem od tego jubilata z wyciętym zawiasem i już niech tutaj sobie zostaną te odblaski, bo tam w tej ramie to i tak ona jest raczej na części, tylko niestety się nadaje, bo no, jednak ma ten wycięty zawias, nie? To też to tak nieładnie wygląda. No i co tutaj jeszcze w nim dalej mogę powiedzieć o nim? I to też od tamtego jubilata z wyciętym zawiasem przełożyłem te hamulce. Więc wrócę z czasu, to na pewno muszę przełożyć od razu tą lampkę, pompkę i co ja tam jeszcze w nim przekładałem do niego. Yy, Nie no, w sumie tylko lampkę chyba z tamtego roweru, yy, więc muszę to ogarnąć. Yy, ogarnąć jeszcze muszę tamtego Zenita. Yy, Pelikana też się za niego wziąć, oddać do malowania, bo to też na pewno chwilę potrwa, zanim się pomaluje tego Pelikana, o którym będzie następny film. Mm, I też go na pewno ładnie zrobię, naklejeczki, wszystko też pod ideał. Do niego też będę montował lampkę chromowaną, jak znajdę jakąś po dobrej cenie okazyjnej, to wtedy wiadomo się zamontuję ładną yy, yy, lampeczkę yy, chrom, z chromowaną górą. Też, żeby do tych wszystkich chromów ładnie to wyglądało, nie? Pedały oryginalne, yy, no mówię, osłona będzie pistolet. Yy, co tutaj jeszcze mamy więcej? Tutaj też te rzeczy raczej do chromowania oddam. Właśnie, bo tutaj trochę ta rdza yy, źle wygląda. I tam lampeczkę, lampeczki muszę mu kupić, bo mówię, są zapożyczone. Ta jest od kolegi zapożyczona, a tamta jest z innego Wigry. Yy, I jeszcze na pewno stomilkę do niego znaleźć do przodu, żeby, bo jednak ta przednia opona jest najbardziej widoczna, czy to jest oryginał, czy nie. To najbardziej właśnie ją widać, więc tu raczej stomilkę jakąś poszukam. I też muszę już oddać tamtemu Wigry jakby yy, tą oponę. I ten musi poczekać chwilę, nie, w kolejce. Jak będzie jakaś oponka ładna, to się ją oczywiście tutaj zamontuję. Mm. I z tyłu też wymienię na taką kostkę, jak to była w tych jakby w Pololuxach takich eksportowanych, chociaż to było bardziej no w tych Tylerach takich, co to były zielone czy żółte. Takie miały tutaj taką ramę, tak daną, tutaj taka rama była, yy, więc w takich też była tam dokładana ta amerykańska, ta ma się bardzo podobną, to do eksportu ją sobie dodam tutaj ładnie, żeby prezentowała się. I pompeczkę też jakąś z dołem chromowanym i górą czarną muszę jej, muszę mu zamontować właśnie. No i też niedługo właśnie pistolet zamontuję, to też na pewno myślę, że wrzucę gdzieś go tam, nie wiem, na shortsa właśnie yy, i pokażę, jak on wygląda po prostu już z pistoletem i nowymi częściami raczej, nie, bo mówię, wrócę z czasów, to od razu się wezmę za te rowery. Porządek z nimi też tam zrobię, bo mam w garażu na razie, yy, bo się śpieszyłem po prostu i szukałem szybko części jakichś tam w swoich zapasach i te rowery tam właśnie teraz albo części, albo rowery są porozrzucane trochę, więc muszę to wszystko ogarnąć. Tutaj też muszę pododawać te czarne, mm, czarne gumki od y, tych y, y, kabelków y, i myślę, że będzie już ładnie wyglądać. A więc co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Nie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i napisać miły komentarz jakiś. A więc co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć.